Poniedziałek, 17 lutego, Malwina Szulc, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny. A dziś w serwisie strażacy pieją z zachwytu oraz kocie święto po raz ósmy. Złoty medal Kamila Stocha cieszył, ale nie ma co ukrywać, liczyliśmy na ten sukces. Zdecydowanie mniej mówiło się o szansach medalowych panczenisty Zbigniewa Bródki. To była ogromna niespodzianka, która szczególnie ucieszyła strażaków, oczywiście także tych legnickich.
W zasadzie wszystkie dzienniki na pierwszych stronach umieściły zdjęcia naszych złotych medalistów. Z sukcesu strażaka Zbigniewa Bródki mogą być szczególnie dumni jego koledzy po fachu.
Cieszyłem się, bo razem z żoną, która też jest strażakiem, podziwialiśmy naszego kolegę z Łowicza. Bardzo nam się podobało, że wygrał. Miło jest, kiedy zdobywają Polacy złote medale.
Typowania były różne. Zawsze chcemy, żeby nasi wygrywali i kibicowałem jako dla Polaka. Dla Polaka, żeby zyskał. Cieszyliśmy się z tego, że już miał trzecie miejsce, a tu nieoczekiwana informacja, że jednak pierwsze i taką śladową wielkością czasową. A przy okazji dowiedzieliśmy się też, że to jest to strażak, także już w ogóle wielka, wielka radość.
Jestem zadowolony, że to Polak, no i z drugiej strony, że też strażak, bo ja też jestem strażakiem, także to w pewnym sensie taki nasz kolega.
Legniccy strażacy w łyżwiarstwie sukcesów nie mają żadnych, bo nikt tej dyscypliny sportu nie trenuje. Są jednak inne dyscypliny.
Mamy tutaj w tej chwili najlepszą reprezentację w halowej piłce nożnej. W tym roku nasi piłkarze zdobyli pierwsze miejsce w całym województwie. Oprócz tego wielu z nich jest w reprezentacji województwa dolnośląskiego i reprezentuje na poziomie rozgrywek krajowych. Mamy również reprezentację siatkówki. No, na razie nasi siatkarze dotarli do ćwierćfinału. Ten turniej jest w trakcie rozgrywania.
To puchar za pierwsze miejsce w halowej piłce nożnej. Nasi strażacy nie mieli sobie równych w tej rywalizacji na całym Dolnym Śląsku. Jest także czym pochwalić się, jeśli chodzi o sport wyczynowy.
Mamy również sportowców wyczynowych w naszych szeregach. Między innymi strażak Biszczak, który jest znany tutaj w Legnicy jako wybitny sportowiec w dyscyplinie MMA. Mamy również kulturystę, strażaka Sochackiego.
W sporcie ważne jest jednak także i wsparcie. Nasz olimpijczyk w takim spocie przed igrzyskami prosił o pomoc finansową.
Dzięki za Twoje wsparcie.
Cała brać strażacka się cieszy z tego powodu, bo sądzę, że to jest również taki motyw, który poprawia również wizerunek Państwowej Straży Pożarnej.
Miejmy nadzieję, że będziemy mieli jeszcze powody do zadowolenia podczas igrzysk w Soczi.
Do naszej redakcji dotarły informacje, że na odcinku ulicy Andersa pomiędzy skrzyżowaniem z Orzeszkowej i Wojska Polskiego zaparkowane samochody utrudniają ruch. Problem w tym, że mieszkańcy chcą parkować jak najbliżej swoich domów. Jak rozwiązać ten problem? Jadąc ulicą Andersa trzeba naprawdę uważać. Problem pojawia się, kiedy z naprzeciwka jedzie samochód. Niekiedy trzeba się zatrzymać, puścić kolegę i dopiero droga wolna.
Ciężko, ciężko. Nieraz jeszcze jak jedzie większy jakiś Ducato albo coś, to musi jeden się dotulić, a drugi, znaczy ten większy dopiero jak to przejedzie, to dopiero się wyjedzie.
Kierowcy denerwują się na zaparkowane samochody, które przeszkadzają w ruchu.
Nie wiem, kto te parkingi tu porobił, ale ktoś, kto tego nie przemyślał, albo samochodu w ogóle nie ma.
Wąsko jest, oczywiście, że ciasno. Jak bardziej, że samochody z boku stoją, tak na ten i dwa kierunki jest bardzo ciasno.
Ciężko się tak jeździ.
Ciężko.
Problem w tym, że mieszkańcy ulicy chcą mieć miejsca parkingowe jak najbliżej swoich domów. Nic zresztą dziwnego, tyle tylko, że samochody zaparkowane w taki sposób zagrażają bezpieczeństwu. Jednym z rozwiązań, nad jakim myśli miejski inżynier ruchu drogowego, jest zakaz parkowania po jednej stronie.
Sprawdzimy tylko, czy szerokość pozostawionej jezdni ulicy do ruchu jest wystarczająca, zgodna z przepisami. Niestety ma to wpływ na to, że jedna część ulicy zostanie pozbawiona parkowania, więc 20 kilku mieszkańców będzie musiało znaleźć parkowanie gdzieś indziej.
Drugi pomysł to nakaz parkowania samochodów równolegle.
Tak, żeby została szerokość jezdni pozwalająca na bezpieczne minięcie się i parkowanie po obu stronach ulicy, ale to też równolegle, a prostopadle to jest dużo, dużo mniejsza liczba pojazdów parkujących. Myślę, że podejmując decyzję, policzymy te miejsca parkujące, które zostaną, których będzie więcej i to bezpieczeństwo, czyli szerokość jezdni, jaka zostanie, plus ilość miejsc, to będą takie chyba dwa główne kryteria przy wyborze rozwiązania, jakie zastosujemy.
Zmiana musi zostać zaopiniowana przez zarządcę drogi i policję. Nowe przepisy wejdą w życie być może na wiosnę. Uczniowie rozpoczęli 2 tygodnie zimowej laby. O tym, jak można spędzić ten czas w miejskich instytucjach kultury czy spółdzielczych domach, już mówiliśmy. Uczniów i rodziców do Galerii Piastów i spędzenia aktywnie wolnego czasu zachęcają organizatorzy.
Przygotowaliśmy naprawdę bardzo dużo atrakcji i niespodzianek. Z takich rzeczy, które mogę Wam już teraz zdradzić, są m.in. warsztaty plastyczne, zajęcia sportowe, a także ścisła współpraca z naszym placem zabaw Play City. To właśnie tam będą odbywać się zawody rodzinne, o których dowiecie się już wkrótce. Na każdej z sal, a wierzcie mi, że w Play City jest co robić, będą się odbywały zawody o Puchar Dyrektora Galerii. Zakończymy wszystko 2 marca, to jest ostatni dzień ferii. Dla dorosłych wielkie ABBA Show, a dla najmłodszych bal karnawałowy.
15 lutego odbył się bal charytatywny organizowany przez Stowarzyszenie Dar Losu. Celem balu, jak i działania samego stowarzyszenia jest zbieranie funduszy na pomoc dzieciom dotkniętych autyzmem. Blisko 30 par bawiących się na tym wydarzeniu przekazało sumę około 8 tysięcy złotych. Władze stowarzyszenia serdecznie dziękują za przekazaną pomoc i informują, że dzięki tej inicjatywie uda się pomóc w rehabilitacjach około 30 dzieci. Była to jedna z wielu organizowanych przez Dar Losu akcji, aby udało się nazbierać jak najwięcej tak potrzebnych dzieciom funduszy. Mają cztery łapy i chodzą własnymi drogami. 17 lutego obchodzimy w całej Polsce Dzień Kota. To okazja, żeby podkreślić znaczenie kotów w życiu człowieka i zachęcić do niesienia pomocy tym bezdomnym i najbardziej potrzebującym. Koty są dziś najpopularniejszymi zwierzętami domowymi. Co trzeci Polak ma w domu małego tygrysa. Mimo że na przestrzeni lat spotykały je różne losy, dziś są coraz bliższe ludziom. Koty zawsze fascynowały swym majestatycznym pięknem i elegancją. Pani Janina koty uwielbia. Kiedyś miała dwa domowe dzikusy, ale jeden uciekł i został Tofik.
Cały czas robi wszystko, żeby wzbudzić zainteresowanie, żeby nim się zajmować. Śmieszny jest, jak idzie spać, to łapką sobie zakrywa oczy, lubi się pieścić, demonstruje, jak to on się chce popieścić.
Tofik ma też specjalne upodobania kulinarne.
Tylko kurczaki, kurczaki w sosie, wiesz, saszetki albo puszka w sosie i surowego kurczaka. Syn to się śmieje, że tatara powinna mu robić z piersi.
Mimo że czasami psoci domownicy bardzo go kochają.
My sobie nie wyobrażamy, żeby on nam gdzieś się zaginął. Nawet w tamtym roku poszedł sobie na dziewczynki, jak to kot wiosnę poczuł, to żeśmy go szukali i po prostu żeśmy go na żarcie z powrotem do domu przytargali i zobaczył, że nie, wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.
W sklepach można znaleźć wiele gadżetów dla naszych pupili. Myszki, zabawki, pióra, specjalna karma. Ale co spodoba się kotu indywidualiście, tego nigdy nie wiadomo.
Kot jest naprawdę indywidualistą, robi co chce, kiedy chce i jak chce. Nie narzucimy mu nic na siłę.
Tak jak powiedziałem, tylko kochać, on się nam odwdzięczy za to.
Piąte liceum z okazji Światowego Dnia Kota przygotowało konkurs dla swoich uczniów, nauczycieli i członków ich rodzin. Kilkadziesiąt prac plastycznych i fotografii zostanie ocenionych, a wyniki konkursu poznamy po feriach.
Każdy mógł gdzieś się tam sprawdzić. Widać, że dużo jest takich, szczególnie fotografii, gdzie widać, że to jest kotek z własny, czy z najbliższego gdzieś sąsiedztwa. No sympatyczne są.
Przed szkołą możemy spotkać domki dla kotów, które szczególnie w zimie są dokarmiane. W dzień chodzą swoimi ścieżkami, a w nocy wracają, żeby się wyspać i najeść.
Piąte liceum kocha koty.
No <laughs> trudno tak <laughs> powiedzieć, ale tak się złożyło. Po prostu mamy miejsce, mamy dobry teren zabezpieczony taki, psy nie wchodzą. Także tu kotki czują się bezpiecznie.
W tym dniu możemy zrobić prezent nie tylko kotom, ale również sobie i kota adoptować. W schronisku na dom czekają 4 futrzaki.
Takie koty, jak i zwierzęta mają swoje charaktery. Te kotki, co tutaj mamy w tej chwili, no jedna kotka jest taka fajna, łagodniejsza, o zaraz już jeszcze widzę, mamy. No każde zwierzę ma swój charakter, także indywidualistki, indywidualiści są.
Nasz redakcyjny kolega Andrzej Kot od samego rana dostaje życzenia z okazji Dnia Kota. Jak on będzie świętował ten dzień?
Po pracy jak najbardziej kupię sobie dużego szampana i być może truskawki i wieczorem będę świętował Dzień Kota.
Wszystkim kotom życzymy udanego świętowania. Choć zima w tym roku jest wyjątkowo łaskawa, to jednak zanurzyć się w lodowatej wodzie Jeziora Kunickiego nie jest wcale tak łatwo. W Legnicy od kilku tygodni działa nieformalna grupa morsów. Jak na razie spotkali się 5 razy. Zapraszają się na Facebooku. Zapewniają, że miejsce znajdzie się dla każdego.
Na początku było tylko kilka osób, teraz jest ich kilkadziesiąt. Inicjatorami spotkań są Andrzej i Patryk.
Pierwsza inicjatywa, która zrzesza w ogóle okolicznych ludzi. No i fala jakby psychologia tłumu, tak? Raźniej.
Ze spotkania na spotkanie jest ich coraz więcej, przychodzą całe rodziny.
W sumie pierwszy raz tutaj przyjechałem. Chciałem spróbować, jak to jest w sumie w zimie, a to jest naprawdę już pogoda wiosenna, zamoczyć się w zimnej wodzie. Z ciekawości głównie.
Na początku ważna jest rozgrzewka, trzeba trochę pobiegać, zrobić kilka przysiadów. Było także przeciąganie liny. Po tym pozostało już tylko zanurzenie się do wody. Woda miała tylko kilka stopni.
To chyba dla naszych złotych olimpijczyków.
No jest całkiem fajnie, teraz staram się kolegów zaprosić do morsowania razem ze mną. Im większa grupa, tym weselej.
Kąpiel w zimnej wodzie jest ekstremalnym sportem. Skutki dla zdrowia nie są jednoznaczne. Dostępne badania wskazują, że najlepsze efekty osiągają ludzie pływający regularnie, ponieważ organizm dopasowuje wtedy swój metabolizm.
Nie ma przeciwwskazań poza chorobami serca. Choroby serca i wady serca to jest jakby jedyne, co warto skonsultować z lekarzem. Poza tym nie ma żadnych przeciwwskazań. Jeżeli ktoś ma ochotę, to po prostu może przyjść, przyjechać w sobotę i się z nami wykąpać.
Jednak dla osób pływających sporadycznie zimna woda może być niebezpieczna. Miłośnicy tego sportu widzą jednak więcej plusów. Lepsze samopoczucie, korzystne dostosowanie krążenia krwi, zmniejszenie objawów astmy i schorzeń reumatycznych.
Także zachęcam, proponuję, żeby... Znaczy nie wiem, czy się zmieścimy tutaj całą Legnicą, ale myślę, że jakby co, to zawsze można do jeziora z różnych stron wstępować, także myślę, że warto. Zachęcam.
Grupa legnickich morsów już myśli o założeniu stowarzyszenia, nazwie i logo swojej grupy. To ma pomóc w poszukiwaniu nowych, zimnych akwenów.
Od kilku dni w Głogowie pracuje 4 trenerów pracy, których zadaniem jest pomoc w znalezieniu zatrudnienia dla osób niepełnosprawnych. Z racji swojej niepełnosprawności nie może to być praca fizyczna, a raczej biurowa, choćby przy komputerach. Nabór chętnych do podjęcia zatrudnienia potrwa do końca lutego.
Inicjatorem przedsięwzięcia jest Polskie Forum Osób Niepełnosprawnych, które realizuje program pod nazwą Trener Pracy jako sposób na zwiększenie zatrudnienia osób niepełnosprawnych. Trenerzy nawiązali współpracę ze Stowarzyszeniem Osób Niepełnosprawnych Ruchowo Sonar.
Ta czwórka ma po prostu wyszukać firmę, no i próbować załatwić jakby przydział pracy, jakby no coś takiego, coś w rodzaju, żeby zatrudnienie było realne.
Z racji ograniczeń sprawnościowych nie każdą pracę niepełnosprawni mogą wykonywać.
Nie jakaś tam praca fizyczna, dlatego że te osoby, które tego, to nie nadają się do pracy fizycznej, tylko czy to biurowa, czy to jakaś pomoc na recepcjach, tam jeszcze inne takie te sprawy, <laughs> różne jakby, no w każdym razie pomoc taka w biurze.
Trenerzy wyszukują chętnych do końca lutego, ale na tym nie koniec.
Natomiast do końca marca jest jakby takie logistyczne przygotowanie. To znaczy to już trenerów sprawa, Żeby oni mieli czas na poszukanie takich firm, no i chętnych pracodawców, którzy by zatrudnili.
A są już chętni do pracy?
Tak, tak. No, na razie to się zgłosiło 3 osoby, ale wśród nas jest trochę więcej.
Więcej informacji można uzyskać w siedzibie stowarzyszenia przy ulicy Okrężnej lub na stronie internetowej www.trenerpracy.eu.
W sobotni wieczór drużyna siódemki Miedź rozbiła SPR Tarnów 39-25. Zespół Piotra Będzikowskiego zagrał bardzo dobre zawody w obronie i dzięki temu spokojnie kontrolował całe spotkanie.
Drużyna siódemki od samego początku narzuciła rywalom swój sposób gry i po pierwszych minutach prowadziła różnicą kilku bramek. Gospodarze nie pozwalali na nic tarnowianom i wyprowadzali perfekcyjne kontrataki.
Powiedzieliśmy sobie z chłopakami w szatni, że musimy narzucić im swój styl gry, żeby wybić im tą piłkę ręczną z głowy. Myślę, że mecz mógł się podobać kibicom, ponieważ z naszej strony było bardzo dobrze w obronie i z tego wyprowadzaliśmy skuteczne kontry.
Zawodnicy grali na mniej znanym dla nich obiekcie przy Wierzyńskiego, ale nie była to żadna przeszkoda.
Trenowaliśmy na niej, przygotowywaliśmy się na niej w sierpniu, graliśmy tutaj parę sparingów. Hala jak hala, no to widać, że to jest sala szkolna, śliski parkiet, no ale no, złej baletnicy przeszkadza rąbek u spódnicy. Trzeba grać tam, gdzie są warunki i trzeba zdobywać punkty.
W drugiej połowie na boisku pojawili się młodzi zawodnicy siódemki, aby nabrać cennego, ligowego doświadczenia. W pewnym momencie na boisku było więcej juniorów niż starszych graczy, a mimo to legniczanie grali efektywnie i bardzo efektownie.
Oczywiście, jeżeli kiedykolwiek mają grać oni na poziomie ligowym, muszą zdobywać doświadczenie, a kiedy go nie zdobywać właśnie w takich meczach, gdzie wynik jest prawie rozstrzygnięty, mogą sobie pozwolić na pewną ilość błędów, bo to są właśnie takie spotkania.
W ostatnich minutach panowało już większe rozluźnienie i dzięki temu SPR Tarnów nadrobił kilka bramek straty. Jednak było to bardzo ważne zwycięstwo i podbudowało morale zwłaszcza młodszych szczypiornistów, którzy niebawem jadą na półfinały Mistrzostw Polski Juniorów.
W niedzielę obchodziliśmy kolejną 75. rocznicę urodzin Czesława Niemena. Z tej okazji Towarzystwo Miłośników Legnicy wraz z Młodzieżowym Centrum Kultury zorganizowało specjalny wieczór wspomnień o tym kompozytorze, muzyku, piosenkarzu, poecie i malarzu.
Czesław Niemen, a w zasadzie Czesław Juliusz Wydrzycki, urodził się 16 lutego 1939 roku w Starych Wasiliszkach. Wychowankowie Młodzieżowego Centrum Kultury wystąpili na scenie i wykonywali swoje ulubione utwory tego artysty.
Że ten świat nie zginie nigdy,
Mamy dwie okrągłe rocznice związane z tym wielką osobistością naszej sceny muzycznej ubiegłego stulecia właściwie, bo właściwie tworzył w ostatnich 40 latach XX wieku. 17 stycznia minęła już 10. rocznica jego śmierci, natomiast 16 lutego, gdyby żył, skończyłby 75 lat.
Zainteresowałem się w ogóle nim dzięki temu festiwalowi, dzięki tej imprezie. No i rzeczywiście to jest ciekawy twórca ze względu i na umiejętności muzyczne, i na warstwę tekstową.
Oprócz muzyki odbyła się także wystawa prac plastycznych. Ojciec Patrycjusza nie miał, jak mówi, niestety okazji usłyszeć Niemena na żywo.
Ale już od najmłodszych lat lubiałem jego kompozycje i jego śpiew przede wszystkim. No i do dzisiaj go lubię. I z sentymentem wspominam zawsze.
To co najbardziej ulubione?
No wspomnienie właśnie, wspomnienie bardzo.
Wielu legniczan jednak miało okazję wysłuchać Niemena na żywo, bo koncertował w naszym mieście.
W Kościele Mariackim był to koncert inaugurujący Legnica Kantat, a w 91 roku. No, Niemen, no to jest postać, której nie można opisać. Oczywiście kapelusz, długie płaszcze i muzyka, muzyka, muzyka.
Pod papugami jest szeroko niklowany bar. Nad szklaneczkami chorągiewką żółtą świeci skwar. Tu przed dziewczętami kolorowa słodycz stoi w szkle.
Na dziś to już wszystkie informacje. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.